Jak nakazuje stara grecka tradycja, po przegranym meczu reprezentacja Grecji zostanie utopiona w falach Morza Śródziemnego.
Λοιπόν, ελπίζουμε σε μια νίκη, είναι ο μόνος τρόπος για να περάσουμε και ευελπιστούμε.
Nic się nie stało, trzeba ich utopić i znaleźć lepszych.
Είμαστε μαζί με την Ελλάδα και θα νικήσουμε.
Najważniejszy jest futbol. Po przegranym meczu z Rosją policja sprawnie wyłapała sprawców porażki. Piłkarzy przewieziono do portu, gdzie żegnał ich tłum najbardziej oddanych kibiców. Odpływających w swą ostatnią podróż pobłogosławił pop Teodorakis Teodorakis, który życzył piłkarzom wielu sukcesów na łąkach Orfeusza. Po tych wydarzeniach trener polskiej kadry zapowiedział, że w najbliższym meczu z Chorwacją Polska zwycięży 168-0.